My śpiewamy, ale osobno, bo my nie razem.
Aha, a co śpiewacie?
The Climb, Miley Cyrus.
A ja śpiewam własną piosenkę, którą sama napisałam. Ja tą piosenkę napisałam prawie 6 lat temu, ale no tak to ostatnio się zgłosiłam.
Ja już bardzo długo ćwiczę. No, może nie bardzo długo, ale gdzieś od ponad roku może tak ćwiczę.
Od kiedy tutaj czekacie?
A ja jakieś pół godziny, no z pół godziny czekam razem, tak.
Stresujecie się?
Nie. Ja się bardzo cieszę.
Ja się też cieszę.
Nie mogę się doczekać.
Dla mnie to nieważne, czy przejdę dalej, ale odważę się wyjść, zaśpiewać, to już będzie dla mnie wielkie zwycięstwo.
Co przygotowałeś? Z czym się chcesz zaprezentować?
A ja tutaj w duecie razem z koleżanką Mamy duet, taki się nazywa Wild Button Girl.
Aha.
Gramy sobie we dwójkę już od jakiegoś czasu. Różne covery, jazzowe piosenki, no, nasze kompozycje na wokal i gitarę basową.
I co gracie?
To są utwory między popem a jazzem. Albo ewentualnie znane utwory przerobione w ten sposób właśnie.
Michael Jackson jest twoim idolem?
Zawsze był i zawsze będzie. On stworzył moje życie po prostu.
Tak?
Jak umarł on, to w połowie ja też niestety poniosłem klęskę.
Aha, a za co go podziwiasz?
Podziwiam. Pięknie, że pani to użyła w teraźniejszości, że dalej tak jakby żył, bo przecież nie żyje.
Aha.
Za to, jakim był człowiekiem, był skromny, był wspaniały, świetnie tańczył, miał wspaniały głos.
Mhm.
Był dobry dla dzieci. Wszystkie te chamskie rzeczy, które były mówione o nim, pedofil, nie pedofil, to nigdy w to nie wierzyłem. Nie mógłbym nawet.
Mhm.
Za to go po prostu podziwiam.
Ale rozumiem,
Był wspaniałym człowiekiem, odszedł gone too soon po prostu, tak jak sam napisał kiedyś taką piosenkę dla niejakiego White'a, chłopaczyny, który był chory na HIV, tak teraz on sam gone too soon.
Mhm. Ale rozumiem, że też tańczysz, nie tylko śpiewasz, tylko tak, tylko ten stabilizator uniemożliwia.
Nie, tak, oczywiście kocham tańczyć. Po prostu tak, moonwalk, te sprawy, wszystko nie.
Super.
Szczerze mówiąc, nie wiem, nie wiem jak w ogóle to wygląda, jaka jest procedura, jakie jest, jak oceniają to wszystko. Im chciałem pokazać przede wszystkim jak najlepiej, coś pokazać od siebie, to najważniejsze pokazać się jak najlepszej strony.
Bardzo fajnie było. Casting nie jest długi, bo ma się tylko 2 minuty. Wszedłem z tym numerkiem magicznym i stylowałem, pokazywałem swój talent. Mam nadzieję, że się podobało. Byli trochę zdziwieni. Opisałem wszystkie rzeczy, które mieli na biurku, wszystkie przedmioty i tak się zdziwili, że to jest w ogóle możliwe. Więc fajnie, no jestem zadowolony. Nie wiem, jak oni to ocenią, ale jestem dobrej myśli. Może będę...
Ile tam jest osób?
Trzyosobowa komisja, to dwie kobiety, których nie znam, jeden mężczyzna, którego również nie znam. To są chyba producenci tego programu. No i oceniali właśnie to, nie wiem pod jakim kątem, ale chyba właśnie to miał być taki no show, performance. Musiałem na nich zrobić wrażenie, więc postawiłem na to, żeby ich zaskoczyć. Wziąłem mikrofon, powiedziałem, że o wszystkim mogę rymować. No i tak zrobiłem.
Bardzo sympatyczni ludzie, na luzie, rozmowa, śpiew, wszystko było dobrze.
Co śpiewasz?
His Eyes on the Sparrow i Supermankę. Ja śpiewam od dziecka, a wcześniej była szkoła muzyczna, śpiewem się zainteresowałam od takiego festiwalu zamojskiego, później już były dwa razy Zamojskie Dni Muzyki, nawet ogólnopolski festiwal, tam byłam laureatką, a teraz to taki jazz po zamojsku, że tak powiem.
Jest was, jak tutaj widzę, czterech.
Tak.
Jesteście z Lublina?
Tak. Tak. Występujemy, jeździmy, mamy z tego dużą przyjemność.
A co was łączy? Gdzie się poznaliście?
No pasja nas łączy wspólna. Poznaliśmy się tylko i wyłącznie przez treningi.
Na ulicy.
Tak, na ulicy. Generalnie często trenujemy na ulicy akrobatykę.
A w Lublinie gdzie trenujecie?
Wszędzie.
Wszędzie LSM, czuby, Czechów, w jakiejś trawie.
Ewentualnie czasami na sali trenujemy, na KUL-u, na obiektach sportowych, ale to też rzadko.
Ale dość rzadko. No, po prostu, no.
Najwięcej wokalistów, wszędzie, we wszystkich miastach to jest największa grupa, ale to też jest taka charakterystyczna rzecz dla wszystkich edycji Mam Talentu, nie tylko w Polsce, ale w ogóle na świecie. Dużo jest zespołów tanecznych, trochę jest solistów tańczących i my mamy od zeszłego roku wysyp instrumentów.
Jest mój tata.
I to są zarówno występy solowe, instrumentalne, jak i właśnie tak jak przed chwilą była ta orkiestra tak, Dęta, bardzo zresztą fajna. Grali temat Janosika serialu. Bardzo nam się obniżyła średnia wieku. Bardzo dużo dzieci przychodzi z rodzicami. Myślę, że to też jest powodem jest to, że oglądają program, widzą, że występują tam dzieci, że na przykład występowała w ostatniej edycji Agatka Wietrzycka, ta mała dziewczynka z tatą cyrkowcem i po prostu też chcą spróbować.
A jak z liczebnością w porównaniu do innych miast?
Nie mam pojęcia, jakby no nie, na razie jest bardzo dobrze, nie wiem, jak to będzie do końca dnia, ale to jest taki liczny casting bardzo. Bardzo dużo jest studentów, bo to jednak jest studenckie miasto i jest, nawet było kilka osób, które tutaj studiują na KUL-u z Białorusi i z Ukrainy. Więc też nam się tak zrobiło po sąsiedzku trochę.
O, Bartek jest.
Gdzie?
O nie, to nie Bartek.